A teraz ważna rzecz. Świadomość jest potrzebna. Bez świadomości nie wiesz, co chcesz zmienić. I to właśnie ona nazywa schemat, zauważa, w jakich sytuacjach się odpala. Łączy teraźniejszość z przeszłością. Tylko że świadomość to dopiero pierwszy krok. Jeśli zostaniesz tylko na tym poziomie, to jest trochę tak, jakbyś miał albo miała w ręku instrukcję obsługi nowego programu, ale nigdy go naprawdę nie zainstalował albo nie zainstalowała. I możesz ją czytać w nieskończoność, możesz mieć z niej notatki, możesz podkreślić fragmenty. Ale jeśli stary program nadal działa w tle, to przy pierwszym przeciążeniu on po prostu przejmuje system. I dlatego fajnie jest łączyć świadomość z doświadczeniem w innych stanach umysłu. W stanie transu, w pracy z ciałem, w pracy z emocjami, w kwantowej projekcji przyszłości, w której spotykasz swoje przyszłe ja. Bo tak jak stare schematy powstały w konkretnym stanie, silnego napięcia, bezradności, lęku,